Święte kształty. W świecie ezoteryki i duchowości symbole odgrywają niezwykle ważną rolę. Jednym z fascynujących aspektów tych symboli są święte kształty, geometryczne wzory i figury, które mają głębsze znaczenie niż to, co widać na pierwszy rzut oka. Te tajemnicze kształty stanowią klucz do zrozumienia wszechświata i naszej własnej duchowości. W dzisiejszym artykule omówię podstawowe kształty i ich wielowymiarowe znaczenie. Trójkąt, siła i trójjedność. Trójkąt to jeden z najważniejszych świętych kształtów, którego znaczenie jest powszechne w wielu kulturach i tradycjach. Reprezentuje on trójjedność ciało, umysł i duszę, ale również ziemskie, niebiańskie i podziemne sfery. To symbol równowagi i harmonii między przeciwstawnościami. Okrąg, cykl życia i wieczność. Okrąg symbolizuje wieczność i nieskończoność. To reprezentacja cyklu życia, śmierci i odrodzenia. Okrąg jest także symbolem jedności i całości, wszystko jest połączone, a czas jest cykliczny. Sześcian. Stabilność i harmonia. Sześcian to kształt, który reprezentuje stabilność i harmonię. Jego regularność i symetria wyrażają ład i porządek w kosmosie. Jest to symbol równowagi między różnymi aspektami życia. Pięciokąt. Duchowość i przemiana. Pięciokąt, zwłaszcza w formie pentagramu, jest często utożsamiany z duchowością i magią. Jest symbolem pięciu żywiołów ziemi, wody, ognia, powietrza i ducha. To symbol transformacji i duchowego rozwoju. Ośmiokąt. Harmonia i dusza świata. Ośmiokąt, znany jako oktagon, jest często związany z harmonią i duszą świata. Jego regularność i proporcje wyrażają idealną równowagę między różnymi siłami wszechświata. Zastosowanie świętych kształtów. Święte kształty wykorzystywane są w wielu dziedzinach ezoterycznych i duchowych, takich jak astrologia, tarot, numerologia czy feng shui. Są używane do wróżenia, medytacji, ochrony przed negatywnymi energiami i w innych praktykach duchowych. Interpretacja i odkrywanie symboli. Interpretacja świętych kształtów często zależy od kontekstu i kultury. To, co jest święte i symboliczne dla jednej osoby, może być inaczej postrzegane przez inną. Kluczem do zrozumienia tych symboli jest introspekcja, medytacja i osobiste doświadczenie. Podsumowanie.
Święte kształty stanowią fascynujący obszar ezoteryki i duchowości, który prowokuje naszą wyobraźnię i skłania do głębszego zrozumienia wszechświata. To klucz do rozwiązywania tajemnic życia i ducha oraz narzędzie do odkrywania głębszych poziomów istnienia. Wróżbita Łukasz Wencka.